Siema, siema, moi drodzy, zobaczcie, jaka jest dzisiaj akcja. Ktoś, słuchajcie, na czacie pisze, kto chce ega z super skinami za free, niech odpisze i przyjdzie na spawn Secret Ega. Słuchajcie, ktoś, moi drodzy, pisze, że gdzieś tutaj jest jakiś Secret Egg, słuchajcie, ze skinami. Nie będę słuchajcie, o co chodzi, ale zobaczcie, to jest chyba ten typek w ogóle na spawnie, zobaczcie, to jest on ma w ogóle, zobaczcie, Sailor Tailsa, co jest? Zobaczcie, napiszemy, no, ja chcę, siema w ogóle. To jest, zobaczcie, on ma Sailor Tailsa. Wow, zobaczcie na niego, moi drodzy, to jest naprawdę jakiś bogaty gracz. O, zobaczcie, coś napisał, ale go zakreskowało. Te jajko, jestem noobem. Zobaczcie, napisał, znalazłem tajne jajko deweloperów? Słuchajcie, tajne jajko deweloperów to jest dziwne, słuchajcie. Nie wiem w ogóle, czy coś takiego istnieje, ale co? W którym jest darmowy Sailor Tails i inne super skiny? Tu na spawnie. Aha, moi drodzy, w każdym razie w ogóle, moi drodzy, sprawdzimy to, jeżeli teraz kończy, zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Pamiętajcie, aby kończyć, słuchajcie, napisać w komentarzu Sonic tam przypnę serce i też, moi drodzy, wpadnijcie na mojego Discorda, Instagrama i grupę na Robloxie, słuchajcie, linki w opisie. Ale zobaczcie, moi drodzy, na to, tu na spawnie, no to pokaż mi, ja chcę wiedzieć. Zobaczcie, moi drodzy, jeżeli chodzi w ogóle o mnie w Sonicu, to zobaczcie, że dosłownie prawie nic nie mam. Zobaczcie, mam tam jakieś, mam tylko, słuchajcie, jednego skina w ogóle, mam chyba tam jednego peta, zobaczcie, mam tam niby jakieś dwa ogony, tam trzy, ale naprawdę jestem noobem. No i, moi drodzy, bardzo bym chciał... Ej, gdzie jest ten typek? Tu jest! Uff, myślałem, że mi uciekł, słuchajcie. Pokaż! Ojej, umiem pisać, słuchajcie, pokaż mi, proszę. Najpierw musisz wygrać ze mną, co? Co ja mam wygrać? Nie no. Co wygrać? Race! Mam wyścig z nim wygrać! Aha, to moi drodzy, z nim? Przecież zobaczcie, jak ja biegam, no jestem, moi drodzy, taki wolny, jak ja mam z nim wygrać wyścig? No dobrze, zobaczcie, on zaraz wystrzeli pewnie, no zobaczcie, gdzie on jest, no ej! Dobra, nie wiem, jaki wyścig? Gdzie wyścig, jaki wyścig? Odtąd do Lost Valley? Ale zaraz, gdzie jest Lost Valley? Że co, słuchajcie, ja jestem tutaj noob, ja tu noob. Duży portal na końcu. Aha, duży portal, no dobra, biegniemy, biegniemy, dobra. Więc, dobra, odliczaj. Dobra, więc niech on odlicza, słuchajcie, ale ja nie mam szans, to zobaczcie na to, moi drodzy. 3, 2, 1 i uwaga, i start, dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. No co jest, no ej, zobaczcie, co jest tym typem. No ej, jaki on jest szybki. Zobaczcie, nawet nie mam szans w ogóle. Gdzie jest, zobaczcie, się bawi ze mną jeszcze. No zobaczcie, jak się gościu ze mną bawi, no nie. No zobaczcie, jak jestem wolny, gdzie jest ten typek? No ej, to nawet nie jest śmieszne. Gdzie on jest? Ja go nawet nie widzę, nie no, ja się poddaję, słuchajcie. Widzicie, moi drodzy, kogoś, bo ja go nie widzę. Nie, słuchajcie, poddaję się. A napisał mi wygrałem. Nawet nie wiem, gdzie to jest, gdzie to w ogóle jest, moi drodzy. Pewnie gdzieś tam, a, bo tam daleko, tak, tam daleko jest, ale ja nawet nie widzę, gdzie to jest. O, zobaczcie, no, poddaję się. Pliska, pokaż mi to sekretne jajko. Ja noob straszny. Dobrze, pokażę ci. Coś tam na spawna. Aha, dobra, idziemy na spawn, słuchajcie, więc musimy teraz wrócić na spawna. Ale słuchajcie, zanim ja wrócę na spawna, to trochę, słuchajcie, może potrwać, więc jakby to sorry, moi drodzy. Ale dobra, tu jest na szczęście spawn, jest, słuchajcie, blisko.
I uwaga, strzelamy! I jazda! Dobra, słuchajcie, lecimy na spawna i zobaczmy, słuchajcie, w ogóle o co z tym chodzi, bo jestem bardzo ciekaw. Zobaczcie, gdzie jest ten typek? Halo, typku! Jest w ogóle, słuchajcie, nawet jak on ma nick, słuchajcie, zwróciłem uwagę, jaki ma nick. Gdzie on jest? Tu jest! A nie, to nie on. Gdzie jest? Tu jest! O! Przemknął mi tutaj, zobaczcie, tu jest ten typek. O, powiedz mi o tym jajku. Gdzie ono jest w takim razie? Niech mi opowie ten Sailor Tails w ogóle, zobaczcie, ale on z kozak wygląda, słuchajcie, też bym chciał mieć takiego Sailor Tailsa. Zobaczcie, to jest tutaj, tu jest chyba, tu jest, słuchajcie, Sailor Tails. Nawet nie wiem gdzie, ale on jest super. Co on się podział? Dobrze skrywa się ono na końcu mapy? Co? Słuchajcie, czy wy to widzieliście na końcu mapy? Ale zaraz, na końcu tej mapy, bo zobaczcie, są różne światy ogólnie, więc ja mam nadzieję, trzeba, co? Trzeba tajne przejście pod mapę? No, okej, dobra, więc no, niech pokaże mi to przejście. Pokaż! Pokaż to przejście, naprawdę, ja chciałem bardzo... Za mną, dobra, słuchajcie, idziemy za nim. Dobra, słuchajcie, tylko on musi trochę wolniej iść chyba, bo wiecie co, moi drodzy, jestem nubem, więc sorry. Oho, ej, zobaczcie, idzie tutaj, teraz idziemy tutaj. Ej, gdzie on mnie w ogóle prowadzi? Zobaczcie, co jest? Tutaj, zobaczcie, idziemy teraz tutaj, zobaczcie, tutaj. Ej, zobaczcie, gdzie on mnie w ogóle prowadzi? Co to jest za miejsce pod tą mapą? Zobaczcie. Ej, jak on szybki, no <laughs> niech mi poczeka trochę. Zobaczcie, on gdzieś tam idzie, zobaczcie, tutaj jest, dobra. Tutaj, okej, prowadzi mnie teraz, zobaczcie, tutaj. Okej, tutaj teraz, ale ja tam nie wskoczę, no fajnie. Ale ja tam nie wskoczę. Muszę chyba tego się ominąć. O, dobra, idzie teraz tutaj, dobra, słuchajcie, znalazł mnie przynajmniej, albo ja go znalazłem. O, dobra, tutaj, dobra, idziemy, słuchajcie, za nim tutaj, tutaj dalej, tutaj dalej. Zobaczcie, idziemy do jakiejś dziury w ogóle, a nie, idziemy tam na górę, zobaczcie, do tego takiego dziwnego miejsca. Nie, <laughs> nie, proszę, Sonic, dasz radę. Dobra, dam radę. Dobra, słuchajcie, okej, teraz tutaj idziemy. Zobaczcie, moi drodzy, gostek se stoi tutaj i chyba to jest tutaj, zobaczcie, czy to jest tutaj? Skocz tu na dół? Jak ja mam na dół skoczyć? A tutaj, wow! Okej, tutaj skoczymy, dobra, słuchajcie, i co teraz? Aha, teraz tam lecimy, zobaczcie, gdzie on mnie w ogóle prowadzi, słuchajcie, co to za miejsca? O ile w ogóle to jako istnieje, mam nadzieję, że ono istnieje, słuchajcie, bo byłoby to smutno, gdyby nie istniało. Widzisz ten wodospad? No tam jest wodospad, no, widzę. Widzę wodospad, widzę wodospad. Zobaczcie, tam faktycznie jest wodospad taki duży. Pod nim znajduje się przejście, wejdź do niego. Okej, do tego wodospadu? Okej, pod nim znajduje się przejście, ale zobaczcie, że nie mogę wejść, no ej, ja nie mogę tutaj wejść, ej. Ej, chyba że tutaj jakoś, no nie mogę. Nie ten, który? A tamten wodospad, dobra. A ten wodospad, zobaczcie, tutaj. Okej, tutaj zobaczcie. Ej, zobaczcie, w ogóle mam skrzynki tutaj do odebrania. Zobaczcie, co mamy, uwaga, mamy hajs, dobra, słuchajcie, mamy hajs. Jest, a nie, XP mamy, wow, dobra, słuchajcie, trudno. Co teraz napisał? Jest tajne przejście, no dobra, ale gdzie? W wodospadzie. W wodospadzie, słuchajcie, no to, ej, gdzie ja mam tutaj wejść? Gdzie ja mam wejść, zobaczcie. O, zobaczcie, coś się tutaj buguje, zobaczcie, coś się tutaj buguje, zobaczcie, wow, coś jakby, ale gdzie? Ej, zobaczcie, jest teraz czerwonym. W wodospadzie, dobra, tutaj. Ej, zaraz, co on napisał? Tak, nie pokażę ci dalej. Ej, no czemu on mi nie pokaże dalej? No ej, zobaczcie, mam w ogóle kolejny prezent, odbierzemy go sobie, ale czemu on mi nie pokaże dalej? Ej, słuchajcie, to jest, o, 480 ringów, wow, dobra. Ej, co on napisał? Chyba że dasz mi 1K Robux?
1K Robux? Zaraz, zaraz. Ale przecież... Ej, gdzie on jest? A tu jest, zobaczcie, co się wyświetliło. Mówiłeś, że to tutaj. Mówiłeś, że to tutaj. To gdzie to jest, słuchajcie, naprawdę? No pokaż, please. Nie mam tyle. No bo tutaj. Nie mam tyle. Musisz sam aha, muszę chyba sam znaleźć, chyba że dasz mi 1K. Nie, słuchajcie, nie. Wiecie co, moi drodzy, wiecie co, ja tak nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł. Może sam poszukam. Może sam poszukam, słuchajcie, może wiecie co, moi drodzy, czekajcie, tutaj przy wodospadzie podobno. Próbujemy się, słuchajcie, tutaj jakoś o, zobaczcie, tutaj, jakoś przebugować. O, tutaj, zobaczcie, może tutaj, o, zobaczcie, tutaj i... Kurczę, nie wychodzi mi to, zobaczcie, może tutaj gdzieś. Bo zobaczcie, tutaj się, o, zobaczcie, gdybyśmy teraz tak, słuchajcie, tutaj stanęli i spróbowali tak wejść pod to, ale czekajcie, tajne przejście przy wodospadzie. Moi drodzy, czy wy w ogóle oczywiście tutaj, ej, typek zniknął, no typek zniknął, zobaczcie, no nie. Typek, on tam gdzieś jest, tutaj, patrzcie, no kurczę, no nie wiem, gdzie to jest, powiem wam. No nie, no poddaję się, naprawdę, no nie wiem, powiem szczerze, no widzicie tutaj coś, bo ja nic nie widzę, naprawdę, no nie. Nie no, słuchajcie, no, nie wiem, nie widzę tu nic. Nie wiem, nie widzę tutaj nic. Podaj mi 1K, a zobaczysz. Wiecie co, moi drodzy, to brzmi troszkę dziwnie, naprawdę, moi drodzy. Nie mam tego pojęcia, czy to jest dobry pomysł, czy nie, ale moi drodzy, wiecie co, ja się boję, że tego 1K Robux nie zobaczę, moi drodzy, bo wiecie co, to jest takie trochę dziwne. Gdyby się, moi drodzy, no, wiecie co, no, ja bym, moi drodzy, nie dawał tak osobom innym, słuchajcie, obcym 1K Robux, słuchajcie, to, że obiecałem, że coś wam pokażą. Słuchajcie, no nie wiadomo nawet, czy to istnieje, zobaczcie, to może nawet nie istnieć i w sumie nie wiem, moi drodzy, czy to w ogóle istnieje, czy nie. Chociaż, moi drodzy, prawdopodobnie, no, jeżeli ktoś wam oferuje, że pokaże wam coś tajemniczego za 1K Robux, słuchajcie, to ja bym tego na waszym miejscu nie brał, inaczej uważajcie na to, moi drodzy. Ja, bo, moi drodzy, no, nie mam dlatego pojęcia, czy to istnieje, w każdym razie, no, to nie wydaje mi się, słuchajcie. Dzisiaj nic tutaj po prostu nie ma, więc jednak się nie zdecyduję. Jednak się nie zdecyduję. Na pewno? Na pewno nie. Na pewno nie, naprawdę, słuchajcie, ja się nie zdecyduję. Na pewno nie, na pewno. Nie na niby, na pewno. Co napisał? To nie wiesz, co tracisz. Moi drodzy, no wiem, co tracę, bo tracę 1K Robux, moi drodzy, więc ja wiem, co tracę. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, aha, typek se zniknął. No dobra, w każdym razie, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle. Naprawdę, moi drodzy, w sumie nie wiem, czy to jest prawda, czy jest... Możecie przeszukać ten wodospad, moi drodzy. Przeszukajcie sami ten wodospad, słuchajcie, może coś tutaj znajdziecie. W każdym razie, no ja tutaj nie widzę nic i nie wiem, słuchajcie, czy to jest prawda. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, papa, słuchajcie, siema, cześć, nara, moi drodzy. No i uważajcie na takie rzeczy, bo nie mam żadnego pojęcia, słuchajcie, czy to istnieje, czy nie. W każdym razie, elo, papa, słuchajcie, siema. I napiszcie w komentarzu, moi drodzy, czy coś takiego może istnieć według was. Więc elo, papa.